Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy 14 kwiecień 2024 rok. Jak Państwo widzą, wczoraj tu dałem kilka pszczół do podratowania świty matce, ale się okazało, że matki w tej ulu nie było na ramkach. Mogła spać, ale nie musiała. Ale były jajka. Ale były jajka. No to też o niczym nie świadczy, bo 2 dni czy 3 dni wcześniej była matka. Mogłem ją w międzyczasie przydusić. I teraz dodałem tych pszczół, zobaczymy, czy one mi... Link będzie pod filmem. Czy one mi... Co one mi mogły zrobić? Pójść sobie do macierzaka swojego. Czy co w tym ulu zostało? No, zaraz o tym się przekonam. Jak to wygląda. Wyjmując te ramki. No i proszę Państwa, matka się odnalazła, jednak matka, chyba to widzicie, jednak matka zeszła z ula, widzicie, jest matka i poszła sobie do dziury wylotkowej, także moja operacja była bardzo potrzebna. Drodzy Państwo, no popatrzcie się, mało tych pszczół odleciało, świta jest wzmocniona i niestety nie ma sensu tych pszczółek trzymać w ten sposób, tylko zakładam normalnie ramki w ulu i niech sobie wiszą. Jest szansa na przetrwanie tej rodziny. Proszę Państwa, wczorajsza operacja ze zbieraniem tych pszczół prokreacyjnych, chyba to się nazywa rozmnażanie, prokreacja, mi wyszła i matka jest taka śliczna, taka piękna w tym ulu. Proszę Państwa, tym wspaniałym ujęciem, tym widokiem, że mi ta operacja wyszła i matka jest i są i te pszczółki, które wsypałem. No, to są młode pszczółki, które będą długo żyły. Ponadto, gdyby ich nie było, to tu ta matka zostawiła jajeczka. Tu by założyły miseczkę matecznikową i wychowałyby młodą matkę. Dla mnie ta matka jest cenna, bo to jest matka bardzo dobra, plenna. Także pomiędzy Kaukazami są różne podgrupy. Jedne są lepsze, drugie gorsze. No niestety. No i teraz to wszystko muszę przeglądnąć, czy tu na tych ramkach mi się gdzieś motylica nie zagnieździła. Tu jest taka podejrzana uliczka, ale już wszystko w porządku.
No i tu mam taki plaster osłonowy, który im zawieszę z pokarmem. Tego pokarmu im wystarczy do następnej wiosny. Rodzinie o takiej kondycji. No i tu jest słaba rodzina. Tak jakby im motylica coś pochrzaniła. Trzeba to wszystko przeczyścić, usunąć podejrzanie części plastra, żeby im troszkę pomóc w doli. Plaster przechylam ostrożnie, o, żeby pieprzona motylica. No niestety taka rodzina sobie nie poradzi. Tu wszystko się pcha, wszystko się ich chyta. No i to jest duża pomoc dla takiej rodziny, uwolnić ją z takiego świństwa. No i rodzina, matka została. Piękna sprawa. Teraz jak je ułożyć? Ułożymy je tu. Ul czysty, nie ma tam żadnych zgniotów. Tu damy ramkę z pokarmem. Tu. Także już w normalny sposób to zrobimy. I teraz znów trzeba przeglądnąć ten plaster pod kątem motylicy. Jak widzicie, pszczoła nie pszczoła, ale sobie przyniesły tego pyłku, zorganizowały to gniazdo. Tu było dosłownie z 10 pszczół wczoraj, gdy szczepywałem. Gdy szczepywałem to wszystko i teraz to koła muszę wyczyścić, bo tu też są ślady motylicy. To wszystko trzeba wypieprzyć i zakończyć. No niestety, takie plastry, gdzie nie ma pszczół, nie ma kto tego czyścić, czasem wejdzie ta pieprzona motylica. Dobrze, żem to zauważył, że nie. No i tu podejrzaną przestrzeń wyskrobać i jej byt zakończyć.
I jej byt zakończyć, bo byłoby z tego bardzo źle. Zniszczyłyby ramki z pokarmem, także pszczoły mają bardzo dużo roboty. Ale proszę Państwa, gdyby były używane kwasy, amitrazy, to tego problemu by nie było, niestety. A tak to akurat w tej rodzince takie mi się świństwo zakociło. O, już spokój, ramka wyczyszczona, tu kawałek czerwiu. I to wszystko powinno grać bardzo fajnie. No i niestety inny układ tu pasuje ramek. Ramka osłonowa niestety musi pójść z tej strony. Proszę Państwa, nie będę podgrzewał tych rodzin, bo to nie ma sensu ich pobudzać, podniecać, bo tu nie chodzi o to, żeby one się nie wiadomo w jaki sposób rozwijały. Tu chodzi o to, żeby ta matka przetrwała, tylko o to. Bo za 10 dni to będę w stanie im dołożyć już może szklankę pszczółek, bo moje rodziny będą dużo mocniejsze. To wszystko się zmieni. No i teraz w miarę im to gniazdo mamy zrobić. O. I to powinno im wystarczyć. O. To im powinno wystarczyć. Taki zabieg. No i proszę Państwa, tym ujęciem z tego ula serdecznie się z Państwem żegnam.